Kodeksy prawne w Polsce są bezlitosne. Jeśli kogoś pobijesz, to idziesz do pierdla. Jeśli rzucisz groźbą, to idziesz do pierdla. A co w przypadku, gdy masz ambicje, aby zniszczyć miasto i przy okazji ukraść cenny brylant? Tutaj następuje zgrzyt, ale spokojnie, nie na takich asów trafiały polskie sądy. I przede wszystkim ja. W swojej serii Polskie Prawo versus Bajki natknąłem się na naprawdę prawdziwych złoczyńców z krwi i kości, dla których kara dożywocia to zbyt łagodny żarcik. A w dzisiejszym materiale przyjrzę się wyczynom bohaterów animacji Gru, Dru i Minionki. Jeśli ciekawi was, jaki wyrok czeka każdego z nich, to oglądajcie do końca. I pamiętajcie o nadrobieniu moich poprzednich części.
Muza akcji!
Proszę bardzo.
Au! Co? Life! Mózg ci zardzewiał? Muza akcji! No co to jest?
Przepraszam, moja wina.
Duże dziecko prezentuje to polskie prawo w bajkach. To polskie prawo w bajkach.
Nie byłbym sobą, gdybym nie zaczął od głównego antagonisty, czyli Baltazara Bratta.
Serca widzów podbił młody Baltazar Bratt, grający nieletniego geniusza zbrodni, obsesyjnie opętanego myślą o podboju świata.
Na wstępie trzeba podkreślić, że koleś za dzieciaka znokautował z pięciu żołnierzy. Nie no, nie wierzcie w to, to tylko show wyemitowane w T V. Baltazar nie porzucił po tylu latach wizerunku udawanego przestępcy. Ba, wręcz stał się prawdziwym kryminalistą. Artykuł dwieście dwudziesty drugi kodeksu karnego. Naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego. Paragraf pierwszy. Kto narusza nietykalność cielesną funkcjonariusza publicznego podczas lub w związku z pełnieniem obowiązków służbowych, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat trzech. I możecie sobie pomyśleć: dobry początek, ciekawe co będzie dalej. Baltazar był przekonany, że nikt nie zauważy jego przejęcia kontroli nad statkiem. A za coś takiego grozi już od trzech do dwudziestu lat, w momencie gdy zagrożone jest czyjeś życie lub zdrowie. Nie. Baltazar Bratt to mistrz kamuflażu, oryginalny ninja. Dwukrotnie udało mu się podszyć pod inną osobę, aby dokonać przestępstwa. Zapomniał chyba, że taki czyn jest karalny, a ja mam na to odpowiedni artykuł. Artykuł sto dziewięćdziesiąty a kodeksu karnego, stalking. Paragraf drugi. Kto, podszywając się pod inną osobę, wykorzystuje jej wizerunek, dane osobowe lub inne dane, za pomocą których jest ona publicznie identyfikowana, przez co wyrządza jej szkodę majątkową lub osobistą, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Jedno jest pewne. Szybko celi nie opuści. A jego bujne kudły są na tyle charakterystyczne, że panowie klawisze będą czujni, aby kameleon się nie podszył.
Po co te popisy? To celowa prowokacja? Jeśli tak, gratulacje, udało ci się. Mam jednak w zanadrzu jeszcze kilka dowodów, które rozwieją wszelkie wątpliwości. Choć kodeks karny nie przewiduje typowego siania zniszczenia, myślę, że zniszczenie cudzej rzeczy z artykułu dwieście osiemdziesiątego ósmego kodeksu karnego też będzie ok. Na całe szczęście doprowadzenie do totalnego chaosu, a narażenie życia to dwie osobne kwestie. Artykuł sto sześćdziesiąty K K jest tutaj bezlitosny. Bratt będzie skwierczał w więzieniu nie mniej jak trzy lata za ten wyczyn.
Stop it.
I zanim odetchniecie z ulgą, drodzy widzowie, to dajcie na wstrzymanie. To dopiero przedsmak tego, co w zanadrzu ma główny antagonista animacji. A tym najgorszym uczynkiem jest usiłowanie gru.
No, no proszę, co my tu mamy? Sorry, Gru, obawiam się, że to może trochę zaboleć.
W ramach przypomnienia muszę nadmienić, że za usiłowanie, niezależnie od tego czy udolne czy nieudolne, odpowiada się identycznie jak za popełnienie danego przestępstwa. Artykuł sto czterdziesty ósmy Kodeksu Karnego, zabójstwo. Paragraf pierwszy. Kto zabija człowieka, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat dziesięciu albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. No i mamy to. Dożywocie. Doigrał się. A jak już o Gru wspomniałem...
Obawiam się, że ja.
Tego przyjemniaczka nie trzeba komukolwiek przedstawiać. Niegdyś geniusz zła, dzisiaj stojący na straży prawa tajny agent.
Specgrupa? Brylant zabezpieczony. Możecie go odebrać.
Zatrzymanie obywatelskie czasem wymaga podjęcia radykalnych środków. Oczywiście cała akcja nie obyła się bez kontrowersji. Eee, to, co pozostało niezmienne w Gru, to jego podejście do innych ludzi. W sensie nienawidzi ich. I mamy tutaj tak naprawdę apogeum zniszczeń. Trzeba tutaj przypiąć artykuł sto pięćdziesiąty szósty, sto pięćdziesiąty siódmy i dwieście osiemdziesiąty ósmy Kodeksu Karnego. Biorąc wszystko pod uwagę, mój drogi Łysolu, czeka cię nie lada odsiadka.
Co?
I tym razem bez żadnych wpływowych znajomych. Boss organizacji nie pomoże, bo został zastąpiony przez nową, jeszcze bardziej ekscentryczną szefową. Dlaczego nikt nie wspomni o jej mobbingu i narażeniu życia dwóch osób? Halo? Wracając do Gru. Wyrok za zniszczenie mienia, to jest auta i przy okazji domu przy drodze, to dla niego za mało i nie będzie się bawił w jakieś trzy miesiące paki. Postarał się, abym nie miał żadnych wątpliwości, dając mu najwyższy wymiar kary. To jest pięć lat.
Ogólnie rzecz biorąc, wydawało mi się, że jeśli Gru dostał możliwość spotkania się ze swoim bratem, z którym nie widział się plus minus trzydzieści lat, to zacieśni więzi z nim. Ale nie. Postanowił go oszukać i wykorzystać jego zasoby na swoją korzyść. Artykuł dwieście osiemdziesiąty szósty K K. Oszustwo. Paragraf pierwszy. Kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzenia własnym lub cudzym mieniem za pomocą wprowadzenia jej w błąd albo wyzyskania błędu lub niezdolności do należytego pojmowania przedsiębranego działania, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Co do posiadanego mienia i przedsiębranego działania, Dru... Dru to ten lepszy brat, o którego masz się nie martwić. Ma włosy. Francuski akcent. Fantastyczną rezydencję. Wie, jak rozmawiać z kobietami i dziećmi, a przy tym zadbać o tradycję rodzinną.
Zaraz, co to jest?
Świnie to tylko przykrywka. Nasza rodzina ma inne tradycje.
Chyba nie myśleliście, że rodzinną tradycją Gru i Dru jest hodowanie świń. Ta przykrywka od początku mi śmierdziała i to nie wina prosiaków. Patrząc na posiadaną pokaźną amunicję i broń, jestem niemalże przekonany, że żadna z nich nie jest nabyta i przechowywana legalnie. Artykuł dwieście sześćdziesiąty trzeci K K. Wyrób, handel lub posiadanie broni palnej lub amunicji bez zezwolenia. Paragraf drugi. Kto bez wymaganego zezwolenia posiada broń palną lub amunicję, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Broni masowego rażenia tam nie widzę, więc chyba zakończy się na tych ośmiu latach. No i właśnie. W rodzinie nic nie ginie.
Uważaj!
To to pikuś. Rakiety, które widzieliście wcześniej, nie kurzyły się ani chwili dłużej w magazynie, a zostały wystrzelone. Porąbało was, panowie? I wyobraźcie sobie, że teraz miałbym to wszystko podliczać, sprawdzać i przedstawić w odpowiednich artykułach. Nie mam na to tyle życia, widzowie. No dobra, byleby szybko. Czołówka w słup to wiecie. Zapłacenie mandatu za zniszczenie mienia. Raczej stać ich. Zagrożenie na drodze? Ciut poważniejsze przewinienie, lecz to nadal kodeks zielony, czyli cywilny. A jak cywilny to wykroczenie, za które jest mandat. Raczej stać ich.
Ej, ej, co to ma znaczyć? Okradłeś wóz z cukierkami?
Tak! Włamanie się do budy, żeby ukraść dwa lizaki, to jawny żart. Możemy przejść do ciekawostek, których doszukałem się w animacji, tak zwanych easter eggów. Prośba. Dobór ryb w tej scenie jest nieprzypadkowy. Nawiązuje do Gdzie jest Nemo Disneya. Tutaj to chyba kryptoreklama, bo widzę lody Bena i Jerry'ego. Klasyk klasyków, czyli słynna scena ze słomianego wdowca w roli głównej Marilyn Monroe.
El Macho, czy to ty?
Chrońcie miasto!
Gdzieś się uchował, chłopie. Z tyłu możemy zauważyć plakat z napisem Sing, czyli nawiązanie do dosyć popularnej animacji o tym samym tytule. A nie, to jednak show muzyczne typu Must Be The Music. Nie uciekajcie, to jeszcze nie koniec. Na deser zostawiłem sobie i wam minionki. Żółte tiktaki zaczynają grubo, bo z podwójnym za***em.
Co tam?
Trochę niechcący, trochę chcący. Patrząc na ich historię kryminalną, szedłbym w kierunku chcący. Artykuł sto czterdziesty ósmy K K. Zabójstwo. Paragraf trzeci. Kto czynem zabija więcej niż jedną osobę, podlega karze pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat piętnastu albo karze dożywotniego pozbawienia wolności. I pytanie, czy dożywocie to dla nich dużo? Z tego, co zdążyłem się zorientować, to ponoć minionki są nieśmiertelne, czyli może za te trzydzieści czterdzieści lat wyjdą za dobre sprawowanie?
Nie czytasz między wierszami, stary.
Oj, oj, prze, przepraszam, Herr Gru.
No to chłop nie ma lekko, bo stał się ofiarą nękania przez minionki.
Au, au, bitte, au, au.
Tutaj do wyroku można śmiało doliczyć od trzech miesięcy do lat pięciu. Całe szczęście, stary Niemiec jest twardy i takie low kicki nie robią na nim wrażenia. A trzeba podkreślić, że ma tutaj do czynienia z nie byle kim, bo zorganizowaną grupą przestępczą. No, dobrze słyszycie. Minionki to bez dwóch zdań zorganizowana grupa przestępcza. Zgodnie z artykułem dwieście pięćdziesiątym ósmym grozi im od sześciu miesięcy do nawet ośmiu lat. I na koniec nie lada gratka, a bardziej mini wpadka.
A przepustka? Druzi! Druzi!
Naruszenie miru domowego to trochę tradycja na tym kanale. Zawsze gdzieś musi się wydarzyć. Niech zatem tradycji stanie się zadość. Artykuł sto dziewięćdziesiąty trzeci K K. Zakłócanie miru domowego. Paragraf pierwszy. Kto wdziera się do cudzego domu, mieszkania, lokalu, pomieszczenia albo ogrodzonego terenu, albo wbrew żądaniu osoby uprawnionej miejsca takiego nie opuszcza, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Jakbyście pytali, co u doktora Nikczemniuka, to ten się zamroził. Dokładnie, bo groziło mu kilka lat odsiadki za przestępstwa, których dokonał. W jego przypadku to mogło być nawet dożywocie. A, jeszcze jest ta ruda. Jakiej było... Lucy?
Można?
Nikt nie widział, nikt nie słyszał, nikt słowem nie szepnął. I to wszystko, co dla was przygotowałem w tym materiale. Jeżeli jesteście zainteresowani kontynuacją serii Polskie Prawo versus Bajki, to w komentarzu zostawiajcie propozycje bajek, animacji, kreskówek, które mam prześledzić pod kątem polskiego prawa. Tyle ode mnie, trzymajcie się i do następnego.
Więzienie stanowe.
Hold on to me. Don't let me go. Who cares what they see?
Ej, oddawaj ją!
Who cares what they know?
Chłopaki, zostawiajcie mnie!